W czerwcu czterdziestym piątym roku urodził się syn Adam. Świat zaczął się powoli uspokajać i normalizować. Praca na kopalni dawała zarobki i tak zaczęło się żyć.
W którym? czterdziestym piątym się urodził.
Tak. Ja wróciłem do, znowu do pracy w charakterze asystenta kierownika i zacząłem pracować bliżej Jasła w Hankówce, na terenach wierceń. Powoli żywot się poprawiał, wszystko zaczęło wracać do normy. Za dobre wyniki w pracy otrzymałem skierowanie na dwutygodniowe wczasy w Krynicy Morskiej. Na podstawie długoletniej praktyki kopalnia wytypowała mnie do dwuletniego technikum naftowego w Krośnie. Codziennie dojeżdżałem pociągiem z Jasła do Krosna. Nauka była dzienna, a program był bardzo obszerny. Technikum ukończyłem w czerwcu pięćdziesiątym roku z wynikiem bardzo dobrym. Wówczas mieszkałem u teściów Doboszów w Jaśle. Po wykorzystaniu urlopu miesięcznego od sierpnia pięćdziesiątego roku zostałem skierowany nakazem pracy na Śląsk do Zjednoczenia Przedsiębiorstwa Wierceń Geologicznych w Katowicach. Następne, następnie skierowano mnie do pracy w Przedsiębiorstwie Wierceń Geologicznych w Sosnowcu przy ulicy Małachowskiego. Po załatwieniu formalności i częściowym zapoznaniu się w dyrekcji skierowano mnie do Rybnickiego Zjednoczenia Przemysłu Węglowego w Rybniku. Tutaj zostałem poinformowany, że wiercenia otworów geologicznych będą prowadzone w rejonie Wodzisławia. W tej sytuacji zacząłem szukać lokum, aby się zakwaterować. Wieś Wilchwy została moim <clears throat> pierwszym punktem zaczepienia. Otrzymałem pokój na piętrze w prywatnym domku pana Kozielskiego. Miasto Wodzisław liczyło wówczas pięć tysięcy mieszkańców i było częściowo zniszczone. Na skutek działań wojennych rodzina moja w tym czasie pozostawała w Jaśle. Program wierceń nakreślony przez R Z P W był bardzo obszerny i przewidywał otwory geologiczne za węglem. Ja, wiertnik naftowy o odmiennej technologii, musiałem spełniać to zadanie. Byłem fachowcem wysokiej klasy, więc byłem zmuszony przestudiować inną technologię określania pokładów węglowych, tak aby była możliwość obliczenia zasobów węglowych, ponieważ takie były założenia i wymagania R Z P W. Dzieło było ogromne, a praca odpowiedzialna.